Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. Dzisiaj mamy poniedziałek, 22 dzień jesieni i oczywiście pada deszcz, także dzisiaj, słuchajcie, zabierzemy się za łowienie rybek. Zobaczmy sobie tylko, co tutaj mamy w zadaniu. Widzę, że kościana pieczara została przez ciebie odkryta. Dobra robota, mam dla ciebie lepsze wyzwanie, dzieciaku. Zejdź przynajmniej 25 poziomów w dół. Jeśli dasz radę, to dam ci górę złota. I dostaliśmy pierwsze zadanie od pana Ki. Także spoko. Kiedyś może je zrobimy w końcu. <laughs> No, ale tak, słuchajcie, zobaczmy sobie, czy coś nam tutaj powyrastało. I jak widzę, nie za bardzo, tylko ta kukurydza była. No dobra, ale tutaj mamy też miodek. Mamy, jak widzę, tutaj jakieś zadanko. Aha, te rybki chciały 2 fioletowe grzyby. A te chcą 3 omnigeotki. Okej, w porządku. Powinniśmy mieć jakieś geotki. Ale zajdźmy sobie najpierw tutaj do zwierzaczków. Ogarnijmy to, co trzeba. Proszę, o tak. I zobaczmy tutaj, jak się mają nasze zwierzaki. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> Słuchajcie, weźmy sobie znowu troszkę sianka stąd. Zróbmy zapasy po prostu, ile się da. Okej, 68 zabraliśmy, w porządku. I tak, dzień dobry. Najpierw wszystkie polajkujemy i teraz, proszę bardzo, wydoimy. Czy wy możecie, nie wiem, postarać się o jakąś małą krówkę? Miło by było. <laughs> Słuchajcie, w zimę też będę chciała więcej tych maszyn tutaj potworzyć, żebyśmy mieli wszystko, wiecie, ładnie ogarnięte. Słuchajcie, bo ja bym chciała tak, zobaczyć jeszcze, czy coś dostaliśmy od zwierzaków. Może śliwkę. Nie od zwierzaków, tylko od nietoperzy. Także ja chętnie sobie tutaj zajrzę i zobaczymy, czy coś tutaj... Okej, mamy troszkę owoców. No niestety nie ma śliwki, ale widzę, że mamy jabłko, wiśnie, także całkiem fajne te owocki dzisiaj. Także odłóżmy sobie co trzeba i chodźmy łowić, myślę. Ja sobie jeszcze, słuchajcie, muszę zobaczyć te ryby, które nam brakuje, jak one są do złapania, bo może są to na przykład nocne ryby, z czego wiem, że właśnie chyba są to nocne ryby, więc muszę sobie dokładnie to zobaczyć, słuchajcie, kochani. Te owocki sobie zostawię. O.
Gdzie my mamy te omnigeotki? Czy one będą tutaj? Mamy tylko dwie. Dobra, to na razie i tak tego nie oddaję, bo i tak, i tak nie dam rady tego zrobić. Do Clint'a też póki co nie możemy iść ich rozbić, także to by było chyba tyle. Tutaj mamy wyzwanie, tu mamy szopę dziadka, okej, nie ma żadnych innych zadanek. Także czekajcie, ja sobie na szybko sprawdzę, co z tymi rybkami. Okej, czyli jedna rybka będzie dostępna o 12, a druga rybka będzie dostępna po godzinie 4. Także słuchajcie, może sobie troszkę zetniemy drzewek, może sobie troszkę tutaj oczyścimy. Zobaczę też, czy... Nie, tu jeszcze nie jest gotowe. Okej, no to w takim razie tutaj możemy się troszkę zabrać za rzeczy, bo czemu by nie? Musimy kiedyś to w końcu stworzyć, nie? Żeby tutaj było miejsce. Żeby tutaj wszystko nam się fajnie ogarniało, żeby nie było problemów, także tak, no myślę, że w zimę też sobie na pewno troszkę potrzaskamy. Nie wiem, czy zimą nie będę robić tak, że będę znowu nagrywać po 2 dni na jeden odcinek, bo zimą dużo mniej się robi, dużo mniej się dzieje, ale zobaczymy, bo ta pierwsza zima jest jeszcze całkiem taka, wiecie, znośna. Te kolejne zimy są takie, no, średnie. Zobaczymy też, może się nam uda wyspę odblokować, więc to by też było, wiecie, jakiś cel. Także słuchajcie, zobaczymy sobie na spokojnie, jak to tam wszystko wyjdzie. Na razie nie musimy się tym martwić, myślę. Tak się, słuchajcie, jeszcze zastanawiam, czy nie pójść do Robin i nie ulepszyć sobie kolejnej jakiejś rzeczy, ale wydaje mi się, że my kamienia nie będziemy mieć wystarczająco dużo, no nie? Bo myślałam, żeby właśnie ulepszyć jeszcze stodołę. No, aczkolwiek nie wiem, jak to wyjdzie. Nie wiem, słuchajcie. Będziemy musieli sobie zobaczyć. O, może zejdę tutaj po drewno, skoro już tutaj jestem. O, może konia byśmy wybudowali, ale do tego też są sztabki żelaza potrzebne, więc kurczę. Kurczę, jednak nie wiem. Bo te żelazo też nam jest potrzebne po prostu w gigantycznych ilościach. Może mi się uda, że będzie tu jakaś śliwka leżała, albo, słuchajcie, jak to się nazywa? Albo właśnie ten fioletowy grzyb, bo to by mi się przydało, słuchajcie, dość bardzo. A, dzisiaj też jest poniedziałek, to słuchajcie, dzisiaj też sobie pójdziemy do tablicy zadań i zobaczymy, jakie my mamy zadanka tam w ogóle. Może będą jakieś fajne, godne uwagi, także na pewno też sobie to zajrzymy. I chyba to by było na tyle. Myślę, że możemy się wracać. To wróćmy się, słuchajcie, na farmę. Chociaż tu chyba jeszcze będą, nie?
Tak, tu jeszcze jest jeden. Dwa nawet. Także dobra, to mamy pozbierane. Tu jeszcze widzę jakieś inne grzybki, to też sobie to zabierzmy. O, tu jest jeszcze pieniek jeden, dobra. Czyli chyba zebraliśmy wszystkie pieńki, tak mi się wydaje. To ile można tu? 35 można zebrać najwięcej. W porządeczku, dobra. Nie chcę, słuchajcie, iść z pełnym ekwipunkiem, także myślę, że wyjdziemy sobie tędy. O nie, tu jesteśmy w tym lesie, kurczę. U, orzech. <laughs> Orzech leży. Czy ja nie pominęłam jakiejś śliwki? Mam nadzieję, że nie było tu żadnej śliwki, której nie zobaczyłam. Chyba nie. Dobra, możemy wyjść. Wrzućmy sobie tego fioletowego grzyba tutaj przy okazji, żebym później nie zapomniała. No i tak, i możemy właśnie... O, zobaczcie, jadeit się nam zrobił. O, i piwko się też zrobiło, w porządku, fajnie. To możemy też wrzucić kolejne do przerabiania. O, i już się pozbyliśmy jednego staku. Wiecie co, ja te 4 piwka sobie zostawię na prezenty, bo to może być całkiem spoko. No i teraz tak, posegregujmy to, co trzeba. Także tak. Kamienia mamy mało, drewna mamy, ale kamienia właśnie jest dość, dość mało, powiem wam. Nie wiem, czy te grzyby zostawić. Zostawię sobie może te grzybki. A tego sprzedam. Tu jeszcze glony jakieś są, proszę. Okej, i chyba jest git. To możemy sprzedać. Jadeit sobie zostawię. I mahonie może posadzimy gdzieś tutaj. Okej. Czy my mamy przynętę? Na pewno mamy jakąś przynętę. Ale dobra. Już sobie patrzę, słuchajcie, nie to. Tak, mamy 23 przynęty, to powinno być całkiem okej. Dobra, chodźmy do miasta w takim razie. Przejedziemy się. Miasto. I będziemy łowić węgorza oraz sandacza, ale najpierw chcę zobaczyć sobie zadanko. I tutaj tak, jestem na rynku, aby kupić trochę świeżo zrobionego nawozu wysokiej jakości. Kurczę, nawóz. I 100 kawałków kości.
Tego na pewno nie zrobię. A nie wiem, o co chodzi z tym nawozem, ale wydaje mi się, że też nie damy rady tego zrobić. Ale sobie zaakceptuję, żeby wiedzieć na przyszłość. Wytwórz 50 sztuk lepszego nawozu. Lepszy nawóz tutaj. O, żywica i ryba. No i właśnie, ryb mamy sporo, bo mamy te ryby dzięki muszelkom, także... W sensie no, muszelki się nam zaliczają jako ryby, także w porządku. Myślę, że będzie ok. No, ale teraz łowimy, bo słuchajcie, potrzebujemy zwykłego sandacza i potrzebujemy też złotego sandacza. Także no, troszkę będziemy tutaj potrzebować, ale widzę już, że ciężko. <laughs> Widzę już, że ciężko będzie, ale dobra, łowimy, słuchajcie, i będziemy łowić do końca dnia, póki nie złowię tych rybek, bo naprawdę chcę już mieć z głowy te community center, a też nie wiem, czy będzie padać jeszcze w tym sezonie, czy nie, a nie mam rain totemu, żeby sobie ułatwić, także idziemy dalej i zobaczymy, jak się nam uda tutaj powyławiać. No ta coś troszkę walczy, słuchajcie. Walczy ta ryba. No złów się, złów się, proszę. Dziękuję. I jest to sum. Okej. Sum też się przyda na prezenty dla Williego. O, tu jakaś inna rybka. Może to będzie sandacz, słuchajcie. Pstrąg tygrysi. O, nawet nie wiem, czy nie potrzebuję. A nie, nie potrzebuję już, już oddałam. Okej. Słuchajcie, wolę łowić tutaj, bo węgorza w razie czego możemy też złowić wiosną. A tych sandaczy, słuchajcie, nie złowimy inną porą roku niż jesienią. Chyba. Nie wiem, czy zimą nie można, ale chyba nie. Tak, tylko na jesień można, więc słuchajcie... Więc łowię sandacze. No ej, przecież klikam. Więc łowię sandacze póki co. Może pójdziemy do tych... do lasu, bo widzę, że tutaj nie chce się łapać coś. A trochę mi to nie na rękę. O, jest sandacz i jest zwykłej jakości. Więc potrzebujemy jeszcze, słuchajcie, złotego sandacza. I będzie załatwiony. A nie była ciężka ta ryba do złowienia. No co jest? Przecież klikam. O co chodzi? Muszę zjeść teraz już przy następnej. Ach.
No, co to będzie, co to będzie? Leszcz, okej. Słuchajcie, zjedzmy sobie glony. I zjedzmy sobie trochę jeżynek. Już jest 21, słuchajcie. No trudno, najwyżej będziemy łowić do drugiej w nocy i po prostu zemdlejemy tutaj, bo jednak rybki są dla mnie dużo ważniejsze. Okej, także zarzucajmy. Okej, kolejny glon. Wiecie co? Może ja zarzucę wędkę w tą stronę jakoś? Nie wiem. Okej, jest sandacz, ale też jest zwykłej jakości. No kurczę, potrzebujemy złotego jednak. Jednak potrzebujemy złotego, więc nie wiem, jak ja to rozegram, słuchajcie. Nie mam pojęcia. <laughs> Dobra, skarbik złapany. No ty się tak nie rwij, proszę. Jest sum. I mamy dwie geotki, także nice. O, jest kolejny walleye, ale znowu zwykła jakość. No słuchajcie, ja potrzebuję złotego. Jak ja mam złowić tego złotego? Same zwykłe mi się łapią. Może ty będziesz lepszy, co? A, to jest aloza. No słuchajcie, mam nadzieję, że jeszcze jeden jakiś dzień będzie, słuchajcie, deszczowy. Byłoby cudownie. Aczkolwiek trochę się obawiam, że jednak nie będzie to miało miejsca. Mamy 9 przynęty. Nie za dobrze. Zaraz, słuchajcie, pójdę jeszcze, może mi się uda połowić węgorza. Aczkolwiek, no nie wiem, zależy mi na tym sandaczu jednak bardzo. No tak, to ja nie złowię tego sandacza. O, jest jakaś ryba. Błagam, bądź złotym sandaczem i ułatw mi życie.
Jesteś zwykłym sandaczem. No znowu, no po prostu nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Zaraz się cofniemy, bo słuchajcie, już mam dość czekania na te złote sandacze i złowimy sobie po prostu węgorza, jeśli się uda. No, chodźmy na chwilę tam, chodźmy tam na chwilę. Rzucimy sobie na kamień, to powinno być wszystko ok. No i myślę, że sobie uśniemy po prostu tutaj, bo no nie chcę tracić czasu, bo naprawdę to jest chyba pierwszy deszczowy dzień, jeśli chodzi o jesień. Więc serio, a już jest 22, także wątpię, że będziemy mieć jakikolwiek deszczowy dzień jeszcze. I obym się myliła, ale wątpię. Uuu, magmowa geoda, nice. O, mamy węgorza. <clears throat> I to złotego węgorza. No po prostu nie wierzę. Dobra, zobaczmy sobie tak. Tak, tutaj potrzebujemy złotego sandacza, a tutaj po prostu węgorza i sandacza. Także słuchajcie, na razie sobie te węgorze odpuszczam. Idę jeszcze łowić, póki mam godzinę tutaj na rzeczkę. Może akurat mi się uda sandacza złowić złotego. Co by było piękne, ale no, nie nastawiam się. Więc słuchajcie, mamy jeszcze godzinkę i po prostu sobie tu zaśniemy. Okej, zużyliśmy już przynętę i w sumie to jest ostatnie zarzucenie, bo zaraz sobie zaśniemy. O, w sumie już. <laughs> No dobra, czyli nie udało nam się z tym sandaczem, no niestety. No niestety. Mówi się trudno, żyje się dalej. Mam nadzieję, że jeszcze będzie padać, a jak nie, no to nie wiem co. <laughs> To nie mam pojęcia co, bo ciężko złowić, wiecie, złotego sandacza. No, ale moi drodzy, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, będzie mi przemiło. A my się widzimy już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa, pa!